By stworzyć przyzwoitą grę, trzeba wielu miesięcy, a nawet lat ciężkiej pracy. Ważną rolę obok grafików i projektantów świata gry odgrywają game testerzy, ludzie zawodowo zajmujący się wyłapywaniem błędów programistów.
Tester musi przewidzieć to, co ewentualnie robi gracz, zrobi gracz i to zrobić samemu.
Testerzy to są takie osoby, które zaczynają dopiero wtedy, jak programiści i graficy skończą.
Od testera nie wymaga się specjalnego wykształcenia komputerowego. Nie musi pisać programów bądź dialogów, choć w podsumowaniu pracy jego rola jest równie ważna.
To nie jest tylko tyle, czy powiedzmy gra w pewnym momencie nie wyjdzie do Windowsa, czy nie zawiesi konsoli, ale to jest i mechanika sama gry, czyli to jest powiedzmy prowadzenie się samochodu, czy to wszystko wygląda ładnie, kwestie graficzne, czy są wszystkie dźwięki podpięte, to jest całościowe ogarnięcie tematów, poszukiwanie błędów, ale także dopowiadanie jakby swoich pomysłów na to, co zrobić, żeby było lepiej.
Zależy nam na osobach, które są pasjonatami branży, są aktywnymi graczami na pewno, graczami czynnymi, które znają trendy na tym rynku.
Firmy komputerowe nie zamykają się na młodych ludzi, czego najlepszym dowodem jest oferta skierowana do studentów czwartego i piątego roku.
Jak najbardziej zatrudniamy takie osoby. Są one dyspozycyjne, natomiast my jesteśmy też elastyczni, jeśli chodzi o godziny pracy.
Testerem może być nie tylko przyszły programista, ale na przykład równie dobrze filolog, bo nie tylko sprawdza się rzeczy związane z technologią i z techniką w grze komputerowej, ale nawet teksty na przykład, żeby były poprawne językowo, czy po polsku, czy po angielsku.
Raczej kryteria osobowościowe i właśnie raczej pasja niż jakieś konkretne wykształcenie.
Atrakcyjne warunki wynagrodzenia i dostęp do najnowszych technologii mogą skusić każdego.
Tak, wszystko to jest zachęcające. Właśnie praca w zespole, dostosowanie godzin do warunków studenta, no i godziwe wynagrodzenie.
Praca game testera to nie tylko przyjemność i zabawa, to także ciężka praca i zobowiązania wobec graczy, którzy z niecierpliwością czekają na upragnioną grę.
Poszczególny level od początku do końca produkcji tester przechodzi co najmniej kilkaset razy.
To jest wbrew pozorom wcale niełatwa praca. To jest praca żmudna, trzeba powtarzać pewne czynności po parędziesiąt razy, więc na pewno także wytrwałość. I takich ludzi cenimy.